Ze mną prezes Wisły Kraków Jarosław Królewski, który ostatnio najczęściej jest pytany o kwestie kibicowskie. No i ja o także taką zapytam, ponieważ zbliża się wielkimi krokami mecz z Miedzią Legnica. I już teraz wiadomo, że kibice Wisły Kraków nie dostaną się na to spotkanie. I tutaj pytanie do ciebie. Dlaczego?
No, przede wszystkim dlatego, że istnieje jakiś bojkot, mniej lub bardziej precyzyjnie określony. Myślę, że mniej precyzyjnie określony niż to można w jakikolwiek sposób zaprezentować. Kluby ulegają jakiejś zmowie kibiców, która tyczy się Wisły Kraków. Ja osobiście tego, tej zmowy nie, nie rozumiem i wręcz po takim długim okresie czasu, za chwilkę dwóch lat, no już jestem bardzo mocno poirytowany tą sytuacją, z tego względu, że nasi kibice są nam potrzebni w tych meczach, w szczególności na wyjeździe, żeby dawać naszemu, naszej drużynie po prostu też wsparcie w tych, tych spotkaniach i uważam, że to wypacza naprawdę już jakiekolwiek podejście fair play do tej dyscypliny sportu. No musimy to jak najszybciej zmienić, a nie ulegać po prostu jakiejś presji tak naprawdę kilku osobom, którzy ustalili sobie ponad prawem jakieś swoje, że tak powiem, bojkoty czy inne elementy, które dyskryminują naszych kibiców.
A nie masz wrażenia, że akurat to uzasadnienie Miedzi Legnica jest w tym wypadku logiczne i rozsądne i absolutnie niezłośliwe, ponieważ chodzi o zgodę z kibicami B K S u, no, którzy starli się z kibicami Wisły swego czasu i rzeczywiście tutaj jest mecz podwyższonego ryzyka. I czy ty jesteś w stanie spojrzeć na to przychylniejszym okiem, czy po prostu twoja frustracja wynika z tego, że całościowo patrzysz właśnie na ten bojkot, o którym powiedziałeś?
Myślę, że patrzymy na to już dzisiaj przede wszystkim całościowo, a druga sprawa jest taka, że przecież my mamy wiele różnych meczów podwyższonego ryzyka, które jako Wisła Kraków organizowaliśmy w przeszłości i organizujemy je często, gdzie po prostu dotrudnia się odpowiednie służby i trzeba te mecze obsłużyć. Jakby to, że mecz jest podwyższonego ryzyka, nie oznacza od razu, że, że nie może się odbyć, więc to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, ja nie chcę być jakoś szczególnie niemiły, ale też jakoś bym bardzo mocno nie szedł w narrację, że nagle policja czy służby mundurowe nie są w stanie poradzić sobie z kilkunastoma, kilkudziesięcioma kibicami B K S u czy Miedzi Legnica. Też nie przesadzajmy, że te ilości tych kibiców, liczba tych kibiców jest jakaś ordynarnie duża. Nie mówimy tutaj o dwudziestu trzech tysiącach kibiców Wisły Kraków, który, którzy jadą do, do Chorzowa i się da nad nimi zapanować, tylko mówimy raptem o grupie paruset pewnie osób, więc jeśli my dzisiaj mówimy, że służby nie są w stanie w naszym kraju poradzić sobie z taką liczbą osób, a, a kluby nie są w stanie wynająć odpowiednich służb od tego, czy dogadać się odpowiednich służb od tego, czy własnym, własnych stewardów, no to No to myślę, że każdy mecz można w zasadzie tak zbojkotować i szczerze powiedziawszy, to ja bym bardzo chętnie nie musiał organizować meczów podwyższonego ryzyka na Wiśle Kraków, bo koszty takich meczów są dla nas dramatyczne, jeśli chodzi o klub.
Skręciliśmy w taką narrację, że korci mnie zapytać, jakie najśmieszniejsze uzasadnienie ze strony rywali usłyszałeś, jeżeli chodzi o niewpuszczenie kibiców, bo mi się przypomina zepsuty kołowrotek bodajże w Siedlcach, a ty w swoim takim rankingu co masz na pierwszym miejscu?
To znaczy, wiecie, to dla nas oczywiście jest w pewnym momencie jakaś zabawna sytuacja, ale, ale szczerze powiedziawszy już trochę mniej nam jest do śmiechu teraz, bo tych, do tych powodów było już naprawdę bardzo dużo. Ja uważam, że brakuje w tym wszystkim autentyczności. Oczywiście teraz mamy dyskusję taką, że o, my powinniśmy się dogadać z jakimiś kibicami, jest jakaś narracja o jakichś paktach. No proszę Państwa, no bądźmy poważni, no jesteśmy prywatnym klubem sportowym, spółką akcyjną, z kim mamy usiąść do rozmów, o czym my mamy rozmawiać, do czego w ogóle nawołują te osoby. No, to jest po prostu dzisiaj skandal moim zdaniem, że w ogóle pozwalamy sobie na taką narrację w dwudziestym pierwszym wieku, że nie możemy dojść do porozumienia dotyczącego tego, co jest właściwe, czyli po prostu um, obecność naszych kibiców na, na stadionie i, i wiem, że te, te informacje w materiałach e, telewizyjnych rzadko się, e, rzadko się przewijają, ale ma, mamy dokładnie sytuację odzwierciedloną w meczu, e, który graliśmy w europejskich pucharach w Trnawie. Tam był jakiś idiotyczny pomysł również ze strony kibiców Spartaka Trnawa, żeby w związku na bojkot w Polsce kibiców Wisły Kraków, kibiców Wisły Kraków tam nie wpuścić. Reakcja UEFA była natychmiastowa. Wisła Kraków ma mieć prawo posiadać swoich kibiców na stadionie. Koniec, kropka. Jeśli nie, to drakońskie kary liczone w setkach tysięcy euro prawdopodobnie i nie było tematu, że Wisła Kraków nie przyjedzie. Wisła Kraków pojechała i zachowywali się kibice spokojnie, nie było z tym żadnego problemu. Podobnie było we Wiedniu, podobnie było w Brugi, więc naprawdę patrzmy też empirycznie na to, co się dzieje, a kibice Wisły Kraków na stadionach, ultrasi zachowują się wręcz wzorowo i bardzo dzisiaj mało jest ekip, które w takiej liczbie lata za swoją drużyną, jeździ za swoją drużyną i, i nie ma z tego powodu żadnych zagrożeń czy też problemów. A to, że mamy dzisiaj jakiś jeden incydent, gdzie szczerze powiedziawszy, nie mogę inaczej tego nazwać, jakiś imbecyl ze Sosnowca pojechał na turniej, który był organizowany w Tarnowie między kibicami Wisły Kraków i Unii Tarnów i niestety zginął wówczas. I nie wiemy tak naprawdę do dzisiaj, jakie były tego powody, ale proszę sobie wyobrazić, że my dzisiaj nie rozmawiamy o tym, że ktoś pojechał w grupie osób z innego miasta do tego, żeby napaść kibiców innego klubu, bo równie dobrze mogły tam zginąć też inne osoby, tylko my rozmawiamy o tym, żeby dzisiaj ukarać jedną stronę tego rodzaju zachowań, które z naszej strony powinny być tępione niezależnie od barw klubowych. Więc ja uważam, że to jest w ogóle skandaliczne, że dzisiaj patrzymy na to bardzo jednowymiarowo.
A propos kar, o których wspomniałeś w przypadku europejskich pucharów, Arka Gdynia teraz otrzymała dwadzieścia tysięcy złotych kary, jeżeli chodzi o niewpuszczenie waszych kibiców na mecz ligowy. Czy ty uważasz, że taka kara jest adekwatna do tego, co się wydarzyło i czy ona w ogóle będzie w stanie odstraszać potencjalne następne kluby?
No, oczywiście uważam, że nie jest adekwatna, natomiast zacznijmy od czegoś, bo jeszcze chwilę temu w ogóle nie było żadnych kar z tym związanych i te wszystkie uzasadnienia były, były wręcz komiczne wielokrotnie. I oczywiście jest tak, że my dzisiaj pewnie możemy patrzeć na to w taki sposób, że każdy by żądał, żeby te kary były jeszcze większe. No i cieszę się, że w ogóle jakiekolwiek są, bo to też pokazuje, że powoli nie ma zgody na taki, na taki tryb działania. Natomiast oczywiście myślę, że to nie są kary, które na przykład nas jako klub by odstraszyły w kontekście tego, jak, jak chcemy, jak chcemy budować politykę przyjmowania kibiców na stadion.
No właśnie, a jeżeli chodzi o kwestię P Z P N u, ta uchwała została zmieniona, także działa na waszą korzyść, ale czy nie uważasz, że właśnie ona powinna brzmieć troszeczkę inaczej? Czy ty masz wyobrażenie o takim idealnym rozwiązaniu pod względem formalnym, które spowodowałoby, że kibice Wisły spokojnie by się na tych meczach mogli pojawiać?
Ja przede wszystkim uważam, że powinniśmy w końcu usiąść i po, po prostu podjąć decyzję jedną formalnie poprawną, że kibice drużyn przyjezdnych mają prawo kibicować swoim drużynom na, na wyjeździe i koniec, kropka. I myślę, że takie szukanie usprawiedliwień zawsze będzie kończyło się bardzo źle. Ja tylko przypomnę, bo oczywiście mamy dzisiaj narrację, że e, całe zło jest oczywiście w P Z P N-ie i, i trochę kluby ściągają z siebie odpowiedzialność za, za ważne i, i decyzje i odważne decyzje, ale tylko przypominam, bardzo ważną i trudną decyzję, jakby nie było do podjęcia i, i trzeba o niej pamiętać i jednak też być sprawiedliwym w tej naszej ocenie. Gdy przyszło rozegrać drugiego maja finał Pucharu Polski w Warszawie, to P Z P N, e, zarząd P Z P N-u e, wzięli na siebie e, organizację tego meczu, jakże trudnego meczu na, na terenie w Warszawie, gdzie trzeba było zorganizować służby mundurowe, gdzie ten mecz również przecież nie był meczem prostym, jeśli chodzi o operację do zorganizowania. W związku z czym P Z P N wziął wówczas na siebie organizację całego tego eventu. Wszystko przebiegło wspaniale, kilkadziesiąt tysięcy kibiców na trybunach, dwadzieścia tysięcy kilka kibiców Wisły i Pogoni również, więc jeśli mówimy dzisiaj o przykładach dla klubów, jak postępować, to ja myślę, że nie musimy szukać daleko. Wystarczy, brzydko mówiąc, mieć tyle jaj, jak miał na przykład P Z P N, żeby taki finał Pucharu Polski zorganizować. W tym konkretnym jednym przypadku.
No i chyba też taką jaskółką jest to, że Jagiellonia was wpuści na mecz Superpucharu Polski, więc coś może drgnęło.
I wie pan, ja jestem jednak po ostatnich doświadczeniach bardzo, że tak powiem, skupiony na, na tym, co faktycznie się wydarzy. Będę bardzo szczęśliwy, jeśli nas wpuszczą na ten mecz.
A jeżeli chodzi o kwestię potencjalnego wystawienia zawodników z rezerw, czy też juniorów na mecz z Miedzią, to to był blef, to była licytacja, czy może rzeczywiście można się spodziewać tego, że, że Wisła w taki sposób podejdzie do tego meczu z Miedzią w Legnicy?
Wie pan co, w zeszłym tygodniu po tym meczu, jak zobaczyłem kilkuset kibiców Wisły Kraków, którzy pojechali do Gdyni, i mówię tutaj panu bardzo, bardzo szczerze, gdy pan widzi kibiców, którzy jadą do Gdyni, gdzie te połączenia są bardzo trudne, w piątek zarywają, zarywają weekend, zostawiają swoje rodziny i tak dalej, bo ich pasją jest kibicowanie ich klubowi i, i to od wielu lat, to nie jest od dwóch, trzech lat, tylko jeżdżą za tym klubem od wielu, wielu lat, często od pokoleń, dziada, pradziada i jak gdy widzi pan ich na, przed, przed stadionem, kibicującym swoim drużynie, drużynie przed stadionem, gdzie są traktowani, że tak powiem, gorzej niż naprawdę w takich warunkach, które nie powinny być prezentowane dla ludzi. To jest naprawdę bardzo złe, no bo ci kibice tam są, więc poziom bezpieczeństwa jest pewnie gorszy, jakby byli na stadionie, więc po prostu cała ta sytuacja sprawia, że urągamy swojej inteligencji, swoim możliwościom intelektualnym, jak się zachowujemy. No przecież ci kibice jeżdżą pod te stadiony, no. Więc o jakim my bezpieczeństwie dzisiaj mówimy? Na jakie bezpieczeństwo dzisiaj powołuje się Miedź Legnica, jak prawdopodobnie w Legnicy będzie parę set kibiców Wisły Kraków, o ile nie będą mieć jakiegoś innego meczu, który wolą oglądać. No więc o jakim my bezpieczeństwie mówimy, jak ta sama policja będzie ochraniać tych samych oso- te same osoby tylko przed stadionem, no? Nie uważa pan, że to jest idiotyczne? Że któryś mecz z rzędu widzimy pod stadionem danego klubu piłkarskiego kilkaset kibiców Wisły Kraków.
No,
No to chyba lepiej jest, żeby jednak oni byli na stadionie.
no bez wątpienia na pewno lepiej ich chyba zabezpieczać, jeżeli będą na stadionie, niż przed. Natomiast nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Czy możecie pojechać rezerwowym składem do Legnicy? I wtedy jak by mogli zareagować ci kibice, którzy na przykład jeżdżą na wyjazdy, że ich klub no może nie oddaje, bo w sporcie wszystko możliwe, ale jednak jest to prawdopodobne, że oddaje trzy punkty w bardzo, bardzo ważne w walce o awans.
Rozmawialiśmy o tym w klubie, jak pewnie niektórzy Państwa mnie znają, to ja bym był skłonny pewnie taką rzecz zrobić. Natomiast zdecydowaliśmy, że w czwartek klub pojedzie w najmocniejszym składzie do Miedzi Legnica i postara się pokazać swoją dominację na boisku, z tego też względu, że prawdopodobnie na tym meczu wśród kibiców Wisły Kraków, wśród kibiców na stadionie będą ukryci ze swoimi barwami kibice Wisły Kraków, więc nie będziemy im tego robić, że, że ich czas sponiewieramy, że tak powiem.
Zmierzając do końca, chciałem zapytać, jaka jest ta Wisła Kraków w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo tak się zastanawiam, patrzę na mecz w Chorzowie, wszystko się elegancko zgadzało, natomiast nie zawsze Wisła punkty wygrywa, natomiast ten ostatni mecz z Łęczną pokazał, że Wisła ma sporo charakteru i determinacji, ale trudno jeszcze Wisłę gdzieś do jednej szufladki włożyć.
Myślę, że mecz z Pruszkowem zdecydowanie był poza naszymi oczekiwaniami, ale pamiętajmy, że to był start sezonu, różne etapy przygotowań pewnie klubów i, i pewnie też fizycznie nie wyglądaliśmy w tym meczu najlepiej. Pewnie było to związane z cyklem treningowym, natomiast w każdym kolejnym meczu byliśmy lepszą drużyną od rywala. Mecz z Arką powinniśmy również wygrać, bo byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną w każdym aspekcie gry. Więc patrzymy pozytywnie w przyszłość, chcemy wygrać w Legnicy. Tam też jest różno, dużo różnych zmian, w związku z czym chcemy pnąć się w tabeli. Jesteśmy na miejscu barażowym, wróciliśmy na to miejsce, natomiast naszym celem jest wygrywanie w kolejnym każdym meczu i danie sobie szansy, jak nie na awans bezpośredni, który moim zdaniem cały czas jest możliwy, to na najwyższe miejsce, tak żeby kolejne dwa mecze barażowe odbyły się na naszym stadionie, na naszych warunkach, a nie żebyśmy musieli się zastanawiać, czy w meczu barażowym nasi kibice pojadą na, na stadion rywala.
Jeżeli chodzi o miejsce Wisły w lidze i jeżeli chodzi o jej przyszłość, to czy ewentualny awans zwiększa szanse na to, żeby pan Kwiecień jeszcze się bardziej zbliżył do zespołu Białej Gwiazdy, do klubu?
Ja myślę, że on jako kibic jest bardzo blisko Wisły Kraków od zawsze i zawsze będzie blisko Wisły Kraków, a ewentualne decyzje, jeśli chodzi o jakieś transakcje inwestorskie, inwestycyjne, sponsorskie i tym podobne, no to myślę, że do końca sezonu będziemy mieć jasny, jasność większą, co w tej sytuacji się zdarzy, więc ja myślę, że to są takie rzeczy, które potrzebują dojrzeć i, i dajmy tym rzeczom, żeby, żeby dojrzały na odpowiednim poziomie.
Ale chodzi mi o transakcję.
Widzimy również, jak sytuacja wygląda w innych klubach, jakie często to są opery mydlane, jak przykładowo teraz w Szczecinie, więc dajmy temu spokojnie czas i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. To też nie jest tak, że Wisła Kraków ma tylko jedną czy, czy dwie opcje. My mamy, rozważamy różne opcje, ale nauczeni też historią będziemy o nich mówić dopiero w momencie, kiedy najlepiej się zdarzą albo będą prawie zagwarantowane, że się zdarzą.
To już naprawdę na koniec. A propos opery mydlanej. Czy potrzebna była ta wymiana zdań na Twitterze dzisiaj z Michałem Sosnowskim, radnym Wisły Płock? Bo działo się, oj działo się.
Bardzo była potrzebna. Ja myślę, że jest taki moment w, w życiu człowieka, że oczywiście każdy z nas może palnąć głupstwo raz, drugi, ale jeśli się utwierdza w tym przekonaniu i próbuje manipulować opinią publiczną tak dużo razy, tak wiele razy i robić to ze szkodliwością do całego, całej polskiej piłki, ale również, jak to nazwałem, ogłupiać społeczeństwo swoimi poglądami, no to w pewnym momencie trzeba powiedzieć stop i, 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 i w jakiś tam sposób, w szczególności ostatni dzień dostarczy, ostatnie dni dostarczyły nam opracowania naukowego w tej dziedzinie dotyczącej finansowania klubu przez jednostki samorządu terytorialnego, oprzeć się na pracy kogoś, która jest merytoryczna, merytokratyczna, a nie tylko i wyłącznie pobierać swoje głupoty w internecie. Więc myślę, że pan, przypadek pana radnego może być dobrym case study dla studentów, a, a w związku z tym, że mam w tym trochę doświadczenia, uważam, że takie case study są bardzo potrzebne do tego, żeby pokazywać ludziom, jak autentycznie można robić siebie osobę niekoniecznie inteligentnie myślącym, myślącą o ważnych dla, dla polskiej piłki czy ważnych społecznych problemów w przestrzeni publicznej.
Próbując zgrabnie zamknąć rozmowę, zapytam, będzie pan prezes Wisły Kraków w Legnicy?
Nie będę niestety, wracam z Emiratów dopiero dwudziestego piątego marca, ale będę, będę duchem z drużyną i mam nadzieję, że wygramy ten mecz.
I będziesz pewnie oglądać w T V P Sport mecz. Dziękuję pięknie.
Zdecydowanie. Uważam, że aplikacja jest bardzo dobrze, dobra, działa za granicą, więc do zobaczenia.
Cieszymy się bardzo. Dzięki.